Przeglądając media społecznościowe, krzywdzisz swój umysł. Witam. Dzisiaj powiem Ci o tym, jak przeglądanie mediów społecznościowych niszczy Twój umysł. I niszczy na tyle, że później zaczynasz się źle czuć. Zaczyna spadać Ci pewność siebie. Bo zobacz, media społecznościowe to jest lanserka, rozumiesz? To jest po prostu lansowanie się, pokazywanie się, kto jest lepszy, kto więcej ma pieniędzy, kto nagrał głupszy filmik, kto nagrał lepszy filmik i tak dalej, i tak dalej. I zobacz, ty nie powinieneś uczestniczyć w tym wyścigu szczurów, rozumiesz? Bo to tak można nazwać. Media społecznościowe zostały stworzone przez narcyzów dla narcyzów. Zobacz, ile tam osób jest zaburzonych, które szukają atencji, rozumiesz? Widzisz, kobieta, jakby to powiedzieć, no najbardziej tam pokazuje swoje prawdziwe oblicze, rozumiesz? Bo ona po prostu, jak ma zaburzenie, to zobacz, ona po prostu co chwilę coś wrzuca. Zobacz, coraz więcej kobiet z zaburzeniami jest uzależniona od mediów społecznościowych i po prostu musi codziennie coś wrzucić. Bo zobacz, samo wrzucanie może nie byłoby takie, jakby to jest wciągające, jak to, że ktoś to ogląda. I zobacz, im więcej osób to ogląda, tym ona karmi się atencją tych ludzi. Ktoś jej serduszko wyśle, ktoś napisze komentarz, ktoś po prostu zafollowuje ją, ktoś jej wyśle zaproszenie, ktoś jej wyśle wiadomość i tak dalej. I zobacz, i kręci się, i kręci się. Zobacz, ile razy miałeś tak, że może wszedłeś na, jakby to powiedzieć, na chwilę, na jakąś aplikację społecznościową i miało być chwilę, ale po prostu spędziłeś tam pół godziny. Po prostu wciągnęło cię to. Wciągnęło cię to. A wyobraź sobie, że są pańki, które godzinami tam siedzą. Ogląda jakieś kotki, jakieś pieski, jakieś wypadki, jakieś memy, jakieś śmieszne filmiki i cały dzień po prostu jej na tym e, upływa, wiesz? I później dziwisz się, że dziewczyna, do której zagadujesz, jest po prostu głupia, tępa, pusta. Bo widzisz, te aplikacje ogłupiają, rozumiesz? Promowane na samej górze, wyświetlanych są rzeczy głupie, idiotyczne, rozumiesz? Bo to po prostu najlepiej się sprzedaje. I głównie z tych aplikacji korzystają znudzone kobiety, które szukają po prostu rozrywki, taniej rozrywki. Bo jak to nazwiesz? Siedzenie i oglądanie, scrollowanie?
Co taka dziewczyna później wynosi? Zobacz, ona to e, przegląda, ogląda, scrolluje i później, jakby to powiedzieć, no powiela to w, w życiu, rozumiesz? Bo później osoby żyją jakimiś memami, rozumiesz? I po prostu dziewczyna nawet się ubiera, jak, jak po prostu tam, co gdzieś tam zobaczyła w Stanach, U S A i tak dalej, czy gdzieś tam w Chinach, w Korei, w Japonii, coś jest trendy i po prostu i ona jest programowana na to. Rozumiesz? Przez to jest głupia. Zobacz, że im więcej dziewczyna spędza czasu na portalach społecznościowych, tym jest głupsza. Naprawdę, to idzie, jakby to powiedzieć, no łeb w łeb. Zobacz, kolejna rzecz jest taka. Zazwyczaj ludzie wrzucają coś, by się pochwalić. Rozumiesz? Pochwalić się, czyli dziewczyna pojechała na Karaiby, wrzuca Morze Karaibskie, jakiś statek i tak dalej i już. I ona po prostu e, chce, żeby jej ludzie poświęcili uwagę, atencję, żeby polajkowali, żeby po prostu karmili się, wow, super, fajnie, wow, kochana, jesteś super, wow, ślicznie, piękne, wow, jakie dziubaski, jesteście super. Rozumiesz? Ona się tym karmi. Ona się tym karmi. Przez co ty wciągasz się w to. Wciągasz się w to, rozumiesz? I przez to też głupiejesz. Zaczyna ci nawet opadać pewność siebie, później się boisz gdzieś tam zagadać, bo sobie pomyślisz, no zaraz ktoś cię nagra, wrzuca na jakieś media społeczniakowe i tak dalej i po prostu już się będziesz bał zagadać, bo może cię ktoś nagrywa. Może być tak, że zagadasz do dziewczyny, ona ci da swój gdzieś tam Insta czy coś i później wejdziesz, zobaczysz, że ona ma tyle followersów i tak dalej, a ty masz przykładowo pięć osób i przy niej będziesz taki mały. I twoja pewność, gdzie podszedłeś do niej, była taka wysoka, a teraz jesteś taki mały. I ona, zobacz, nawet jak będziesz chciał do niej napisać, to ona ci może nawet nie odpisać. Wiesz dlaczego? Bo po prostu zaleje, zalewa ją każdego dnia e, masę gdzieś tam wiadomości, rozumiesz? I przeglądając coś takiego, zobaczysz, tu jakaś dziewczyna, tu z jakimś chłopakiem się całuje, tu jakieś sweet y, foto gdzieś tam na imprezie, tutaj na jakimś wieżowcu, tutaj zachód słońca, tutaj tego i tak dalej, i tak dalej. I zobacz, i ty se pomyślisz, ja, ja jestem nikim. Ja po prostu, ja po prostu nigdy nad morzem nie byłem. A tutaj tego, rozumiesz? I twoja pewność spada. I jesteś programowany na coś takiego, że jesteś nikim.
Ja zawsze popieram, że warto być nikim, no nie, ale to nie ma działać na ciebie w taki sposób, że ty jesteś zdołowany. Wiesz, o co chodzi? Że jesteś zdołowany, przygnębiony, że jesteś gorszy. Nie, nie jesteś gorszy. Jesteś lepszy, bo nie korzystasz z tego syfu. Ten syf masz po to tylko, żeby, jakby to powiedzieć, w razie, tak jak już mówiłem, w razie gdyby coś się stało, numer czy coś, rozumiesz? To po prostu masz awaryjny ten. Ja do portalów społeczniakowych nie wrzucam y, zdjęć ze swoimi dziewczynami i tak dalej. No bo nawet zobacz, gdyby miałem takie zaniżone ego, wrzucałbym z każdą dziewczyną i później jakaś dziewczyna wchodzi i widzi, że dwadzieścia zdjęć i każda po prostu, na każdym zdjęciu jestem z inną dziewczyną. I na kogo bym wychodził? Na jakieś po prostu podrywacza i tak dalej, no nie? Sam bym se strzelał w kolano. Naprawdę, pamiętaj, że większość osób nie interesuje twój gdzieś tam portal. Naprawdę, to wszyscy mają to totalnie gdzieś. Zobacz, czy ty wchodzisz codziennie na jakiś, szukasz jakichś dziewczyn, czy zobacz, no masz tysiące albo miliony, nie wiem ile tego, ile gdzieś tam dziewczyn w Polsce ma ten i wchodzisz i co, codziennie przeglądasz każdą dziewczynę z Polski? No nie, jest ich za dużo. Więc tak naprawdę połowa dziewczyn nawet nigdy ci się jakby to nie wyświetli, nie znajdziesz jej, rozumiesz? Więc tak samo jest z twoim. <laughs> Połowa ludzi w Polsce twego portalu raz, że nie znajdzie, druga połowa w ogóle nie interesuje, wiesz? Naprawdę. I dużo dziewczyn też myśli, że o, jak ona ma tysiąc followersów czy dziesięć tysięcy, to że ona jest super trendy i tak dalej. Nie, nikogo, nikt tej dziewczyny tak naprawdę nie interesuje. Rozumiesz? Połowa ludzi w Polsce w ogóle nawet nigdy w życiu nie dotrze na tej dziewczyny gdzieś tam profil, ale ona się po prostu lansuje w swoim gdzieś tam kręgu, rozumiesz? W swoim kręgu, bo ona jest zaburzona. Bo i dla niej te cyferki, jakby to powiedzieć, myślą, że zmienia, wiesz o co chodzi, że ona się stanie influencerką. Naprawdę. I po prostu jej odbija. Ona jeszcze głupieje od tego, rozumiesz? Głupieje. I widzisz, taka dziewczyna na początku może jest ambitna, walczy i tak dalej, ale gdzieś tam, gdy dobija do dwóch tysięcy i później to stoi, już nikt jej nie chce tego i tak dalej, jakieś fejkowe konta i tak dalej, to ona już, jeśli jest w miarę inteligentna, to w końcu stwierdzi, że, że to nie ma sensu.
Natomiast widzisz, osoby takie, jakby to powiedzieć, no głupie i tak dalej, myślą, że jak codziennie będzie coś wrzucała, no to po prostu e, cały świat będzie oglądał jej po prostu nowy makijaż, to, że stoi przykładowo sobie pod, jak, pod wieżą Eiffla, gdzie miliony osób każdego roku tam stoi, robi zdjęcia i ona myśli, że jest inna. <laughs> Rozumiesz? Ona myśli, że jest inna. I wiesz, dla, dla jej osób z jej kręgu ona może być kimś, bo tam, o, nigdy nie byłam, nigdy nie byłem w Paryżu, we Francji, o, a ty tego. I, wie, i ona się lansuje, wiesz, o co chodzi. I ona sama se pompuje, ale to są ludzie z jej środowiska, z jej kręgu, bo co mnie na, na przykład interesuje, że jakaś tam pani, jakaś tam sąsiadka była sobie na Księżycu nawet, no co mnie to interesuje, no niech se idzie nawet na Marsa, niech, niech będzie pierwszą kobietą na Marsie, no co mnie to interesuje, no spoko, rozumiesz, ja mam swoje życie i tak dalej, po co mam gdzieś tam tracić na to czas? Po co mam tracić? Zobacz, nawet największe gwiazdy na świecie w końcu spadają, rozumiesz? W końcu tracą swoją sławę. Po prostu przychodzą następni, rozumiesz? Dlatego widzisz, olej te portale. Ja zazwyczaj, jak mam, to mówię, dla awaryjnego. Dla awaryjnego, czasem nawet mogę zadzwonić do dziewczyny, wiesz, co chodzi, <laughs> tnę koszty, bo nie mam darmówek i tak dalej, to sobie tam jakiś wideo call i tak dalej, no nie? Na drugi portal se wchodzę patrzeć wydarzenia, no nie? Wydarzenia, dzięki którym mogę fajnie sobie ogarnąć fajne randki. No bo na przykład, o, tutaj będzie w sobotę Dni Miasta, no nie, będzie wesołe miasteczko, karuzele, koncerty. Już mam fajny pomysł na spotkanie, dobra, idziemy tu, rozumiesz? Po to to używam, a nie żeby gdzieś tam, jakby to powiedzieć, się lansować i tak dalej, bo dla mnie to, jakby to powiedzieć, nie ma, nie ma najmniejszego znaczenia, bo wiem, że większość osób tak naprawdę ma mnie totalnie gdzieś. Naprawdę. Mogę wrzucić jako jakby to jedno zdjęcie profilowe i tyle. Finito. Po co więcej? Widzisz, ja wolę zabrać dziewczynę na, na spotkanie w jakieś fajne miejsce, rozumiesz? Mogę ją zabrać pod wieżę Eiffla i przeżyć to razem z nią. Rozumiesz? W ten sposób, a nie, że ja po prostu jadę tam tylko po to, żeby zrobić zdjęcie. No i tak po prostu nikogo to nie interesuje. Ja mam gdzieś tam znajomych, którzy jadą gdzieś tam, Grecja, czy ktoś robi zdjęcia i tak dalej, że wiecie, no ale mnie to nie interesuje, no fajnie, super, fajnie, okej. Wiecie, o co chodzi, no ale to jest, to jest jego życie, tak naprawdę nikogo to nie interesuje, ale on po prostu potrzebuje źródła zasilania.
Bo ma zaburzenia narcystyczne i on chce wrzucić to, przykład pokazując, macie wieśniaki, zobaczcie, jak się szlachta bawi, no nie, niech plebs tam haruje i tak dalej, ja siedzę, wywalone nogi, tutaj szampana mi leją, wiecie, o co chodzi. I, i te ludzie z zaburzeniami takie coś nagrywają, no nie? To tak, zobacz, jakby jakiś szejk w Arabii, no nagrał, że nie wiem, że leją mu złoto, no nie, myje się w złocie. Czy kogoś to interesuje? No nie. No po co? Powinno ciebie interesować to, czy tobie jest dobrze z dziewczyną, czy tobie jest dobrze, rozumiesz? A nie, że ty musisz komuś coś udowadniać. Nikomu nie musisz nic udowadniać. Uwierz mi, że zobacz, nawet jak wejdziesz sobie na jakieś zdjęcie jakiejś panienki, prze-, przeskroluj na sam dół, czy zdjęcie sprzed roku ma jakąś wpływ na, na to, co się teraz dzieje? No nie. No okej, było spoko, fajnie. Rozumiecie? Dlatego no mówię, mm, nie trać czasu na te portale. Widzisz, to też czasem fajnie można rozpoznać typ dziewczyny. Jeśli dziewczyna jest zdrowa, normalna, to jej portal społeczniakowy jest martwy. Tak jak mój. Jest martwy, no nie? Ja z niego po prostu nie korzystam. Raz na jakiś czas może jakiś tam znajomy do mnie napisać, czy jest trening, czy może wpadać. On jest wbijaj, o tej, o tej jest, no nie? Jasne, zabiera jeszcze tam innych ziomków i wbijajcie całą ekipą z innego miasta, wjeżdżają na trening, spoko, no nie? Fajnie, no nie? No bo na przykład niektórzy są tacy, że nie mają numeru mojego, czy coś tam i spoko, jasne, fajnie. Rozumiesz? To dla nich to zrobiłem, dla nich, no nie? Ale ja miałem zawsze totalnie gdzieś te portale, no nie? I widzisz, i dlatego też jak poznaję dziewczynę, ona wie, że ja mam te portale totalnie gdzieś. Mnie, jakby to powiedzieć, nawet nie interesuje to, że ona se może tam coś wrzucać i tak dalej, przez co unikam wiele takich, wiesz, rzeczy zazdrości, rozumiesz? No bo okej, nie chcę tam, piszę z kim piszę, nie chcę tego, okej. Mówiłem o sposobach, jak możesz rozpoznać i tak dalej, i tak dalej. Znam te sposoby, ale ja mam na to totalnie wywalone, rozumiesz? Bo ja potrafię dziewczyny jeszcze szybciej, bardziej rozpracować, a nie potrzebuję tych portalów do, do tego. Zazwyczaj jest tak, że te głupie dziewczyny no non-stop na tych portalach siedzą, wiesz? Bo one mają tak nudne życie, że ona nie wie, co po prostu z sobą zrobić, scrolluje. I zobacz, i codziennie praktycznie są dziewczyny, które wrzucają to samo zdjęcie. Rozumiesz? I po prostu to samo zdjęcie przed lustrem w stroju kąpielowym, czarnym, białym, niebieskim, zielonym. I po prostu, wiesz, jak trzeba być głupim, żeby cały czas, jakby to powiedzieć, się tym zachwycać, no nie? Ale niektórzy po prostu tego nie widzą. Po prostu nowe takie same zdjęcie. Nowe takie same zdjęcie, rozumiesz?
Naprawdę. Dlatego no mówię, nie trać czasu. Nie trać czasu, bo jeszcze tracisz, rozumiesz? No bo zobacz, później widzisz tą osobę i w pewnym sensie oddziaływuje to na ciebie, że on gdzieś tam był i on się czuje wyższy. On przychodzi, siemanko, wiecie, opalony cały taki, wie, wiecie o co chodzi. I ty po prostu czujesz się taki, wiesz, no nie, że ty siedziałeś w domu gdzieś tam i tak dalej, on, rozumiesz? W momencie, gdy ty nic nie wiesz i tak dalej, o siemanko, co się tak opaliłeś, no nie, gdzie byłeś, to nie opowiadaj. No stary, byłem gdzieś tam, o spoko, dawaj na ławy, pogadamy, opowiesz, no nie. I wiesz co chodzi, masz przynajmniej jakby to, możesz wyjść sobie z kumplem czy z kumplami i on po prostu opowiada i to jest spoko, no nie? I ci może pokazać zdjęcie, wow, super, spoko, no nie? Naprawdę, zazwyczaj jak ja mam jakieś zdjęcia z dziewczyną, to mam w telefonie u siebie. To są tylko dla mnie zdjęcia. To są takie jakby to jest nasza wspólna, jakby to powiedzieć, taka to coś, no nie? Naprawdę. Ale no mówię, portale społecznościowe mogą po prostu zniszczyć twoją pewność siebie. Bo widzisz, wejdziesz gdzieś tam do dziewczyny, do której zagadałeś, no nie? Ona na przykład y, będzie wrzucała codziennie zdjęcie i później do niej zadzwonisz, będziesz się cały telepał, bo ona, wow, wrzuciła zdjęcie, gdzie po prostu jej wielki biust gdzieś tam widać, tu jakieś sutki czy coś, wow, i ty już się telepiesz, to nie, bo już zobacz, jej wartość podskoczyła, jej wartość podskoczyła i ty po prostu, e, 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 hej, wy, wy, wy wyjdziesz jutro? Rozumiesz, już się cały denerwujesz i tak dalej. W momencie, gdybyś tego nie przeglądał, byś powiedział, siemanko, rusz dupę, jutro o piątej się widzimy. No jak ty się do mnie odzywasz? Normalnie. <laughs> Rozumiecie? Taki przykład, to nie jest to takie wieśniackie, prostackie, ale uwierz mi, że e, jak masz taką fajną pewność siebie, to uwierz mi, zadziała to, no nie? W momencie, gdy ty się naoglądasz i tak dalej, i tak dalej, no nie? A jeszcze najgorsze, jakbyś po prostu, e, bo też tak niektórzy robią, że poznają dziewczynę, wchodzą na jej jakiś Insta czy coś jeszcze przed zadzwonieniem, przy jej zdjęciach potrafią się gdzieś tam zmasturbować i tak dalej i później dzwoni i ja pierniczę, no nie? Zobaczcie. I ona to wyczuwa, że ty jesteś jakiś taki coś dziwny jesteś, no nie? Naprawdę, nie masz tego luzu. Nie masz tego luzu dlatego, bo Zacząłeś przeglądać te strony, nawet jej stronę i zobaczyłeś, że ona przykładowo była na Księżycu, ona była gdzieś tam na Karaibach, a ty byłeś najdalej na przystanku na wsi u swojej babci i później boisz się, denerwujesz się, że może nie spełnisz jej wymagań czy coś tam i sobie zaczynasz coś wkręcać. I sam <laughs> zaczynasz sobie jakby to psuć relacje, rozumiesz? Totalnie nie powinno ciebie to interesować, rozumiesz? Naprawdę. Niech ona sobie tam, wiesz, robi co chce, ty normalnie dzwonisz, hej, coś tamtego i tak dalej. W ogóle się nie przejmujesz tym. Naprawdę. Nie odbiera to jej problem, nie odzwania to jej problem. Lecisz do następnej, rozumiesz? Lecisz do następnej. I zobaczcie, że zazwyczaj te osoby, które mają najwięcej znajomych gdzieś tam w internecie, to są osoby najbardziej samotne. Zazwyczaj te osoby, które, jakby to powiedzieć, mają najmniej znajomych, to zazwyczaj są osoby, które mają najłatwiejsze, jakby to powiedzieć, sposobności na nawiązywanie nowych kontaktów. Mają dużo znajomych, no nie? Naprawdę. Zazwyczaj, no mówię, yy, ma, ma ktoś tysiąc znajomych, z czego z dwoma, trzema może utrzymuje kontakt, resztę ma go totalnie gdzieś. No teraz osoba, która gdzieś tam podtrzymuje kontakty, idzie sobie gdzieś tam przez miasto, siemanko, cześć, cześć, hej, siema, elo. Wiesz, o co chodzi? I on nie musi gdzieś tam mieć jakiś, wiesz, o co chodzi. Nie musi sztucznie pompować swojego ego. On po prostu potrafi rozmawiać z ludźmi. Często jest tak, że zobacz, no może być osoba, która w ogóle nie ma żadnych portalów społeczniakowych, ale robi coś, co, co przykładowo w mieście wszyscy go znają, bo on jest super koszykarzem, rozumiesz? On wymiata i tak dalej. I on po prostu ma wywalone na te portale i tak dalej. I zobacz, wszystkie laski go kojarzą, wszyscy tego z miasta, bo on cały czas gdzieś tam siedzi, gra na orliku, wiesz, o co chodzi. I jak coś, jak chce, to se idzie, zagada do dziewczyny, hej, coś tamtego. Nie potrzebuje, rozumiesz? I nic mu tam nie pierze mózg. On nie zna jakichś tam trendów i tak dalej, on ma totalnie gdzieś. On jest po prostu sobą. On jest taki, jaki powinien być facet, rozumiesz? Naprawdę. Dlatego mówię, przestań siedzieć na tych portalach, bo te portale tak naprawdę ciebie ogłupiają. Mam nadzieję, że zrozumiałeś, trzymaj się i do usłyszenia.